Powiedz, jak oceniasz mecz, no i dostałeś też szansę od trenera tutaj po, po kilku meczach przerwy pokazania się.
Yy, tak, no dziękuję trenerowi za szansę. To już dosyć długo czekałem yy, na w końcu na ten mecz. Mam nadzieję, że udało mi się wykorzystać i w przyszłości również będę mógł pomóc drużynie w meczach. O meczu myślę, że był to trudny mecz, szczególnie z samego początku, gdy Sanoczanie jakby mi się wydaje przeważali przez pierwsze tam minuty, ale później udało nam się jakby przejąć inicjatywę i doprowadziliśmy do zwycięstwa.
No tam przy wyniku dwa jeden, no ten cały czas otwarty był ten rezultat, tak? I tutaj w pewnym momencie gdzieś też yy, ta droga do bramki była otwarta, jednak no nie daliście się jakoś zepchać do de- defensywy. E, całkiem nieźle to wyglądało z tyłu.
Tak, też myślę, że szczególnie obrońcy grali bardzo dobrze. Ogólnie cała drużyna spisała się, myślę, w tym meczu. Mało, mało błędów popełniliśmy, mało indywidualnych. Było mało też kar, zazwyczaj jest więcej. No także myślę ogólnie, że ten mecz wyszedł nam bardzo dobrze jako całej drużynie.
A dla ciebie jak to jest wejść do bramki właśnie po takiej przerwie? Jest to dosyć, czy to jest dosyć trudne?
Lepiej by było, myślę, bronić regularnie, albo na przykład zmieniać się z innym bramkarzem, co tam ileś meczy. Tylko myślę, że takie wejście po kilku tam meczach nie jest zbyt najlepsze. Ale no, no mam nadzieję, że w przyszłości będziemy się zmieniać częściej.
No jeśli chodzi o sytuację w tabeli, to jest dosyć ciasna, tak? Chcecie gdzieś tam pewnie być w czołówce tej ligi. Tutaj gdzieś tam goni was Jastrzębie, albo jak przychodzi gdzieś tam zmiana, no to wygonicie ich.
No tak, zgadza się, jest rywalizacja w tabeli. Robimy wszystko, by wygrywać każdy mecz. Yy, tyle myślę.
Jeśli chodzi o tutaj cele na najbliższe, można powiedzieć, miesiące na sezon regularny, to, to chcecie jak, jak, jak najlepsze miejsce zająć tutaj.
Tak, tak, chcemy wygrywać z każdym po prostu i tyle.
A jeśli chodzi o rywalizację tutaj z, z nowym kolegą, tak, bo dosyć niedawno dołączył, jak ta współpraca wygląda na, na treningach?
No tak jak już powiedziałem, mam nadzieję, że trener będzie też dawał mi więcej szans. Ta rywalizacja jednak będzie taka równa i trener nie będzie tam stawiał na obcokrajowca.
Dzięki.